O co ci chodzi?
Uciekaj!
Dlaczego?
Uciekaj!
Widzę ją! Cześć, witam was w pierwszym odcinku z serii Phasmophobia. Jest to gra Horror Cooperation wraz z Emoską, która jest dzisiaj tutaj z nami jako ksiądz.
Ach, szczęść Boże, Ave Satan, a nie, to nie moja profesja.
Dobrze, także ogólnie nagraliśmy już trochę z tego, ale byliśmy w to kompletnie kiepscy.
Czerwoni.
Aż yy, Emoska stwierdził: Marcin, może przejdźmy tutorial, co? <laughs> Przeszliśmy tutorial i już jesteśmy na takim level master, także żaden duch już nam nie groźny. To lecimy.
Master of the disaster, my friend.
Dobrze, yy, kod zaproszenia. Mogę ci dyktować.
dwa jeden trzy siedem
sześć osiem sześć jeden trzy siedem
sześć osiem sześć jeden trzy siedem dwa jeden trzy siedem. Co?
jeden trzy siedem. <laughs>
Sam jesteś dwa jeden trzy siedem. Czemu jestem czarny? Ja chcę być biały. No dobra, mogę być czarną babą. Nie stać mnie.
A, mia mia miałeś kupić ten y, sól, tak? Nie? Nie wiem. Dobra, chuj. Eee, a, kadzidło. A kupiłeś kadzidło?
No kupiłem.
Dobra, mamy tu coś. Zasłaniasz mi swoją głową. Weź przejdź gdzieś indziej.
Ja?
No.
Dlaczego?
Bo swoją głową mi zasłaniasz tutaj.
Nieprawda.
Dom dwupiętrowy z sześcioma sypialniami i piwnicą. O Jezu. Nie bierzemy na początek groźnego ducha. Dom dwupiętrowy z czterema sypialniami i piwnicą. Właśnie dostałem potwierdzenie o ewentualnej obserwacji duchów. To wybieramy to. Jestem gotowy.
Ja nigdy nie jestem gotowy.
Dobra, słuchaj, to dzielimy się tymi ee, rzeczami w takim razie. Ja biorę krucyfiks. A nie, my nie wypędzamy ducha, ale dobra. E, w każdym razie dobra. Ja biorę krucyfiks i czytnik M V. Ty bierzesz to radyjko, czyli Spirit Box. A, a, ja, a ja biorę latarkę.
I latarkę, dobra. Dobra, biorę latarkę.
Ja biorę latarkę.
Ja biorę latarkę.
Ja biorę latarkę.
Ja biorę latarkę.
Nie, bo ciągle światła będą nam gasnąć. Ja biorę latarkę.
Marcin, komputer nie działa.
Tato, komputer się zepsuł.
Dlaczego masz, dlaczego masz karty tarota tam pod biurkiem?
Nieprawda! <laughs> Ale żeś trafił, akurat pod biurko spoglądałem. <laughs>
A może to ja jestem duch? O kurwa, latarka moja.
No kurde! Dawaj tą latarkę.
O, radyjko moje. O, książka moja.
A latarkę U V kto weźmie? Dobra, to ja zostawiam aparat na razie. I biorę latarkę U V.
Do jeszcze z jakim duchem masz do czynienia?
Doświadczenie ze zdarzenia. Znajdź dowody za, za pomocą czytnika M V. Wykryj pomieszczenie poniżej Celsjusza za pomocą termometru. Zdobyłem dla was trochę więcej informacji. Wygląda na to, że duch ma na imię Sandra Davis. Wy- Wydaje się, że ten duch odpowiada tylko osobom, które są w samotności.
Davis.
Powinieneś być w stanie wypowiedzieć jego imię, żeby go sprowokować i uzyskać pewne paranormalne aktywności. Pilnie zapoznaj się z nikim i zapisz wszelkie dowody, które znajdziesz.
Zaraz, skoro odpowiada na imię. O kurde.
To masz... To czekaj, jak... To ty weź radyjko. Wziąłeś radyjko?
No.
Spirit Boxa, dobra. Yy,
A mogę posłuchać R M F F M?
to ja zamiast latarki U V wezmę kamerę.
Co to kurwa jest? Co to?
Może orby będą.
A, bo ten. Wziąłeś kamerę?
Wziąłem kamerę.
Dobra. Czekaj, ja muszę przeczytać tylko. Tabliczka Pismo Ducha. Ten kurde już z krzyżem chodzi.
<laughs> To czy są mroźne temperatury?
Marcin, czemu masz krzyżyk na drogę? Ale fajny dom. Marcin, chciałbyś w takim mieszkać, nie? Ty byś w takim nawiedzał. Jak ona się nazywała?
Sandra Davis. Światła nie ma.
Jest.
To go włącz.
Dobra. O!
Trzy, trzy, trzy kreski.
To jeszcze nie pięć, czyli tutaj jest aktywność ducha. Dobra. Gdzie jest? Tu? Gdzieś? Dobra. Rzucam. Czekaj. Gdzie? Marcin? Chodź tu.
Poczekaj, próbuję drzwi otworzyć. Ej, drzwi się nie da otworzyć. Spróbuj ty.
A, bo ten klucza nie mamy. Chodź tu. Ej, chodź tu. Mam klucze do garażu, zarąbiście.
Zgubiłem się, Moska.
O. A, zejdź na dół.
Nie wiem jak nie mam światła, ty mi latarkę podjebałeś.
Mm, to chyba dobrze, nie?
Muszę rozstawić kamerę, tylko jeszcze nie wiem gdzie, bo już zgasły światła.
Czyż aktywność była w kuchni?
Cel trzeci mamy, czyli znajdź za pomocą czytniku M V.
Aha. Mam ślady pa- ła- rąk.
Poszedłeś po latarkę U V? Gdzie masz ślady rąk? Poczekaj, idę do ciebie. Pokaż je. Pokaż. Pokaż gdzie. Gdzie? Aha. Nie zamykaj mnie.
O! Zapisała coś.
Serio? Pokaż. Pokaż. Gdzie to masz? Pokaż widzom. Bo ja nie widzę.
No, pokazałem. No widzisz.
Nie widzę.
No spójrz na książkę na dole.
O, faktycznie. Dobra, czyli pismo ducha numer jeden.
Odciski palców i pismo ducha. O kurde. Ile?
Yy, zaraz ci powiem.
Are you here? Are you here?
Trzy kreski. Pięć kresek! Dobra, mamy dowody. Idziemy stąd.
Sandra Davis, Sandra Davis, are you here?
Sandra Davis,
Było. Pięć kresek.
A.
Poczekaj.
Odciski palców, pismo ducha i E M F pięć kresek.
Tak.
Revenant.
Revenant to musi być.
Jest powolnym, ale gwałtownym duchem, który atakuje bez wahania. Krążą plotki, że podczas ataku dodatkowa moc prędkość zwiększa się, gdy atakuje ofiarę. Słabość i ukrycie się przy nim sprawi, że będzie wolniejszy. To mieliśmy jeszcze inne zadania znaleźć, ale dobra. O, mogę zapalniczkę wreszcie kupić.
Tylko to już groźny duch.
No i? A tamten nie był groźny?
Mm. Nie wiem. Dobra, jedziemy. Gotowy.
A ja nie.
Dawaj. Be ready. Be ready. Ha! Widzowie, czy damy radę?
O, latarka.
<laughs> Dawaj tą latarkę, śmieciu!
Aha, nie mamy soli. Z jakim duchem masz do czynienia? Dowody zjawisk za pomocą czytnika E M F.
Zdobędę was trochę. Wygląda na to, że duch ma na imię Joseph Williams. Ten duch wydaje się odpowiadać każdemu. Powinieneś się, się w jego imię, żeby... Każdemu odpowiada. Dobra, to biorę radio w takim razie. Bierz kamerę może. Ja wezmę radio. I wezmę aparat. Latarkę U V albo pismo możesz wziąć ty dodatkowo.
Wziąłem kamerę i lat, dwie latarki.
To jedziemy.
Cześć Marcin.
Chodź tu.
O, nie, nie mogę zamknąć auta, ale jaja.
Chodź tu.
Na początku to ja bym kluczy szukał. Więc jak masz jakieś klucze, zbieraj. Dobra, mam.
U mnie czysto jak na razie.
U ciebie zawsze czysto. On się uaktywni za parę minut, ale inwesty... Investigation musimy mieć, dobra. Mam już klucze też do piwnicy, zarąbiście. Jak on się nazywał? Joseph Williams, tak?
Joseph... Tak.
A powiesz to na głośno mówiącym?
Joseph Williams.
Mm, pojebało cię.
Joseph Williams. Come here, my friend.
No nie, pogrzało cię. Ty, bo on u nas przez sol, przez sól nie przejdzie, nie?
Tak? Jak mnie pogrzało, to zejdź do piwnicy.
O kurde! Teraz patrzę.
Joseph Williams.
Nie, nie prowokuj frajera. Ty masz aparat?
Joseph Williams, tell me where are you? Tak mam.
O, uaktywnił się.
Joseph! Joseph! Where are you?
Joseph Williams. Joseph Williams.
Joseph Williams. Give me a sign.
No i wyłącz mikrofon, no nie? Jak mówisz, to potem wyłącz.
Give me a sign. Na czytniku M F, E M F też na razie nic.
Hmm, po pięciu minutach powinien się uaktywnić. Na E M F-ie go szukaj, nie?
Szukam go.
Szukaj go na E M F-ie. Wtedy będzie nam łatwiej go znaleźć. To ci dam latarkę.
Garaż. A ty co, w busie będziesz siedział?
Masz. No najbezpieczniej.
<laughs> Ej, nie ma tak.
Dobra, zgasiłeś?
Tak.
No. I dobra.
I czemu ja mam tu siedzieć, a ty w ciężarówce?
No właśnie ja patrzę, czy on kurde nie, nie idzie do ciebie, nie?
Na radiu.
Na radio?
Joseph! Czy staje on się bardziej aktywny, jak ktoś jest sam? Tu go nie ma.
Postawiłbyś kamerę w sumie gdzieś, to zobaczylibyśmy, czy orby są.
A gdzie jest, a gdzie ci czytnik wskazuje, że jest aktywność?
No na razie to nigdzie.
No to pochodź trochę, pochodź. Musisz pochodzić po, miejsc- po mieszkaniu i znaleźć, gdzie jest przynajmniej jakaś najmniejsza aktywność.
Zejdę do piwnicy. Szafki się otworzyły.
Co?
W kuchni szafki się otworzyły.
Nie, to ja chyba otworzyłem.
A.
Jakby się otworzyły przez ducha, to byś wyczuł. Wchodź po każdym pokoju i sprawdź, gdzie jest... O!
Pięć kresek M V, tu jest.
Ja pierdzielę. Jaki, jaka menda.
Dobra, czekaj, dowód jeden.
Więc e, E M F poziom piąty. Jest to orb. Więc myślę, że...
Joseph Williams.
Więc myślę, że to będzie Phantom, nie? Ale teraz pytanie, co zrobić, żeby ten...
Napisał coś na kartkach. Live, live or die. Dobra, biorę. Chodź.
Czyli co? Pismo ducha.
Pismo ducha, live or die, czyli opuść albo umieraj.
Czyli Shade. Chcesz wiedzieć, z kim siedziałeś?
Z kim?
Już ci mówię. Hmm. Eee, znany jest również jako nieśmiały duch. No, no, zatrzy-, zatrzyma wszelkie paranormalne zjawiska. Nieśmiały jest. Nie zacznie atakować, jeśli w pobliżu jest kilka osób.
A, już wiadomo. Live or die. Dobra. Czyli co mieliśmy? E, orb i E M F po i pismo.
Shade'a mamy. Czyli musimy zrobić jeszcze zdjęcie brudnej wody w zlewie.
No, trzeba.
A gdzie, a gdzie jest brudna woda w zlewie? Chodź. Ze mną, bo jak będę, bo jak będę sam, to mnie zabije, frajer. Co ty sobie myślisz? Dobra.
Tu masz główną łazienkę.
Zapalmy wszędzie. Zapalamy wszędzie światła, bo i tak nam nic nie zrobi wtedy. A poza tym psychika nam siada, więc wypadałoby mieć światło. Zapalaj tyle światła, ile możesz. I zostawię wodę włączoną.
Ale nie wiem, czy przy zapalonym świetle on ci zrobi brudną wodę.
Zrobi. Przy zapalonym zrobi. Szukaj wszędzie, gdzie jest brudna woda. Musi być taka brązowa awa. Nie no, tutaj już kranu nie ma. No dobra, to nie będziemy się bawić, wracamy do auta.
Już wiemy, co to za duch. Żeby nas tylko nie zajechał. Czekaj, może co to jest jeszcze? Nie ma, nie ma brudnej wody.
Ma zerową aktywność teraz, kiedy tam jesteś, wiesz?
O kurwa. No nie wiem.
O, powiem ci, teraz to wskoczyło na maksa.
Marcin!
Co?
Po, otwórz mi. Otwórz mi drzwi.
Zostawiłem cię samego w domu, wiesz o tym.
Otwórz mi drzwi.
<laughs>
On idzie do mnie.
Nie mogę ci drzwi otworzyć.
Otwórz drzwi.
Nie mogę. Są zamknięte.
Marcin, otwórz drzwi.
No nie mogę, kurwa, są zamknięte.
Marcin, otwórz drzwi.
Emotka!
Otwórz drzwi.
Zapal światła. Chodź.
Otworzyłeś?
Tak. Gdzie ty jesteś? Chodź tu.
Schowałem się w szafie.
<laughs> Serio?
A teraz ty tam wejdź.
Nie, ja... Słuchaj, jak ktoś zostaje tam sam, to jest chujowo. Tak nam...
Doświ- doświadczyłem.
Słuchaj, ta, tak na maksa nagle wskoczyło, zobacz.
Ja pierdzielę, człowieku.
Ale ci psycha siadła. Mi bardziej. Dobra.
Ty czekaj, to może teraz tam jest ta brudna woda. Chodź, chodź.
A masz sól? Nie wziąłeś soli.
Nie. Wszystko do obiadu dałem.
O.
Dobrze. Światło się zapaliło. Dobra, i teraz szybko. Na pełnej. Szybko. Jak umrę, to zapierdzielaj. Dzida, dzida, dzida do auta. Dobra, jeszcze ostatnią sprawdzę. Ostatnia łazienka, ostatnia łazienka, ostatnia łazienka, ostatnia łazienka, ostatnia łazienka. Czysta woda. Dobra, znikamy. O kurwa!
Co ci?
O, widziałem go!
Gdzie?
Spierdalamy.
<laughs> Dobra.
Spierdalamy. Spier...
<laughs>
Widziałem go.
Gdzie go widziałeś?
Widziałem go.
Gdzie?
Byłem w łazience.
No i co?
I wyskoczyła mi taka postać, taki Slenderman. Patrz, patrz! Tutaj jest nowa aktywność weszła.
Zostawić tylko kogoś samego.
Takiego to będę teściowej puścił. Zrobiłem zdjęcie, zrobiłem dwadzieścia dolarów.
Mamy poziom drugi. Dobra, kup. Yy, chcę kupić latarkę w końcu własną, kurwa.
Mam sto dziesięć dolarów.
O ty bogaczu.
Statyw może być stosowany do montowania na nim kamer. Kadzidło, mam jedno.
Mam jakiś mikrofon paraboliczny, czyli mikrofon, który może wykrywać dźwięk przez ściany i duże odległości.
Dobra, biorę aparat.
Ja biorę mikrofon. A nie, wymagany poziom siódmy.
Latarka. A krucyfiks to ty już użyłeś?
Tak, mam. W sensie y, mam krucyfiks, mam.
Masz?
No, kam, y, a co wziąłeś nowego?
Aparat fotograficzny, latarka, zapalniczka, sól.
No to bierz aparat foto. Wszystko, co masz dodatkowo, to bierz. Jako razy dwa po prostu. Ten brzmi niebezpiecznie, więc będziesz musiał być ostrożny. Zbierz dowody i być tak szybko, jak to możliwe. Coś weźmy... Dobra, bierzemy Grafton Farmhouse.
Teraz przynajmniej wiem, jak się obcować z duchami.
Z duchami. <laughs> Dokładnie tak. Wyjąłeś mi to z czytnika E M F.
Z tyłka.
Czy to ci coś zawibrowało tam?
Nie. Stany psychiczne, emocje sto procent, Marcin Buczyński, znak zapytania.
<laughs> I wszystko jasne. <laughs> Wiadomo, że Marcin jest popierdolony jak zawsze.
O, ale dużo latarek, biorę jedną.
Co to jest? Kadzidło? Kadzidło później. Yy, U V później zrobimy. Oddawaj mój mikrofon!
Jaki mikrofon?
Dobra, standardowo najpierw.
Aha, to jest kadzidło. To jest kadzidło.
No.
Eee, to ja biorę może aparat? Czy nie?
Weź kamerę, ustaw gdzieś, yy, zobacz, czy są gdzieś orby. A tu masz statyw.
Kamera, dobra, dobra.
Zobacz, tu masz statyw na kamerę, to też sobie weź.
O, youtuberem zostałem, zarąbiście.
Tylko odstaw coś i sobie weź.
To ty masz latarkę.
Ja, ja mam swoją. Możesz odstawić coś innego, ustawić statyw i wziąć sobie z powrotem.
Ach, dobra, chodźmy.
Czekaj, jakie mamy cele? Dowiedz się, z jakim duchem masz do czynienia. Uniemożliw duchowi atak za pomocą krucyfiksu. To mam. Doświadcz razem z członkami zespołu zdarzenia paranormalnego. Wykryj pomieszczenie z temperaturą poniżej. Zdobyłem dla was trochę więcej informacji na to, że duch ma na imię Donna Davis.
Nie wiem, po co mi ten statyw na razie, więc ja go zostawię tutaj przy domu tylko.
Dobra, jedziemy.
Potrzebuję przynajmniej zapalniczki. To czemu nie wziąłeś mikrofonu dla tych?
A gdzie tu są mikrofony?
Czekaj, muszę, muszę rzucić jeszcze kamerę, bo kurde, ja nie mogę wszystkiego zabrać.
Dobra.
Potrzebuję więcej miejsca. Mam U V, mam radyjko. Jeszcze by się przydała właśnie latarka.
Dobra.
Mhm.
Przewrócone krzesło już widzę.
To jest niebezpieczny duch.
No, niebezpieczne.
Duch rzeczny. No to odpalaj ten, y, czytnik E M F czy coś takiego.
Odpalam, chodzę z nim, zapalam światło wszędzie. Tylko ciekawe, czy on atakuje jak jesteśmy sami, czy we dwójkę też może być.
To ty, to ty. Pamiętaj, jak są jakieś klucze na stoliku, to zbieraj. Ten obraz jest dosyć popularny, już widzę czwarty dom, w którym on jest.
Tu jest wyjście, to nie.
To lepiej zostawić otwarte. Hal- Halo?
Halo?
Tutaj duch.
Ty, telefon ci dzwonił?
No.
<laughs> Nie wiem, telefon dzwonił. Hono tu, ty pusta locho. Cię zaraz, ja ci pokażę, to to jest Paranormal Activity. O kurwa.
Pornormal? Musimy ogarnąć, gdzie jest aktywność. Bo inaczej będzie przerąbane. O, akurat!
O.
Zostaw. No. Dobry duch. Zostawiła za, zga, z, zostawiła z, ten z, światełko. To mi się nie podoba za bardzo.
Zbite lustro.
Dobrze. Dziękuję za soundtrack do tej gry. Przynajmniej nie będę musiał dodać efektów specjalnych.
Odbierz.
Andrzej, odbierz! My zajęci, my duchów szukamy w twoim domu. Donna, Donna Davis?
Emoska.
Hmm? Czy ja widziałem za tobą... Które to? O!
Dwie kreski.
Czyli tutaj.
Pięć kresek. Mroźne temperatury. Jest tu.
Marcin, wyjdźmy stąd, wyjdźmy stąd, wyjdźmy stąd.
Mam krucyfiks.
Wyjdźmy stąd. Ale wyjdźmy stąd. Szybko. Póki możesz. Dobra. To teraz patrz. To teraz już ogarnęliśmy, czy ta szmata tam jest.
Dowody.
Myk, zjedz to. Dobra.
M F poziom piąty i mroźne temperatury.
Czekaj, to teraz muszę wyrzucić U V. Muszę podnieść kamerę. Okej. I teraz muszę postawić kamerę. Zapal mi światło. Dobra. Muszę to postawić gdzieś tutaj. O, dobra. Spierdalaj stamtąd. Tam nadal jest mroźnie. I idziemy, chodź.
O, znowu dwie kreski, znowu mróz.
Chodź, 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 chodź. Chodź, Marcin, bo ja cię zostawiłem samego w domu. No. I zobaczmy, w ciemności. Ty zamknąłeś drzwi?
Tak.
O, jaki kultura. Jezus Maria, jak tutaj się odwaliło. Co tu się odwaliło? siedemdziesiąt dziewięć i osiemdziesiąt pięć. Zobaczmy, co się dzieje na kamerach. Zobaczmy, kto tam będzie. Donna Davis?
Donna.
Donna Davis? Dobra, chodźmy szybko zapalić światło. Nie pamiętam, gdzie to było. Chyba tutaj.
Chyba nie.
Gdzie ja jestem? Dobra. No, gdzie to było? Tutaj gdzieś.
Idę z tobą, żeby cię nie zapierdoliła przy okazji ta Donna. Bo tylko ja mam tu krzyż.
Myk. Dobra, mamy światło.
O.
Mamy światło. No to co? Aha, drzwi, których nie da się otworzyć. Tutaj jest gdzieś chłodno, ta? Teraz tutaj jest chłodno, ona za nami chodzi. Marcin, dlaczego nie mamy...
Widzę.
Czekaj, niech ona... Nie, nie wyciągaj, nie wyciągaj krzyża, nie, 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 niech tutaj podejdzie. Donna, can you give us a sign?
Donna, can you give us a sign? Donna Davis.
Donna Davis.
Może zostawicie samego, co?
Nie.
Zostaw mnie samego z nią. I patrz na aktywność.
Mówisz, masz? O kurde, uaktywnia. Drugi poziom. No dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze.
Donna Davis! Give me a sign. Ra- radio coś mówi.
No.
Donna Davis!
Spytaj się jej o coś.
What's your name? <laughs> Where are you?
I przestała, przestała być aktywność. Masz sześćdziesiąt dwa procent psychy.
Donna Davis! Where are you? Where are you, Donna?
Była piątka? Nie było piątki.
Nie. A nie, była raz. Zaznaczone mam, tak. Donna Davis! Światła mrygają. Zapaliły się światła. Do... Donna Davis. Where are you? Spirit Box zaznacz.
Spirit Box? Czemu Spirit Box?
Tak. Mroźne temperatury i Spirit Box.
A M M F?
No to był poziom piąty.
Rodzaj ducha. Nie, jeszcze nie odkryto.
Donna Davis.
Ty. Ty, ale wiesz, że nie ma? Czyli co, mroźne temperatury i Spirit Box?
I E M F poziom piąty.
To nie ma takiego ducha.
To nie wiem. Światła zgasły.
Ale przez Spirit Box gada? Przez tę krótkofalówkę, czy nie?
Tak, tak, tak. Pochodzę po domu. Donna Davis!
Dobra, psycha ci siada.
Mów, mów jak będzie aktywna. Donna Davis!
A ty chodzisz po pokoju, po domu?
Tak.
Właśnie widzę. O! Aktywność wzrosła na dwójkę.
Donna Davis!
Wzrosła na trójkę. Tutaj. Czwórka. Piątka.
Donna Davis! Where are you?
Piątka, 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 czwórka. Piątka, piątka, piątka. Nie wiem, co to za duch.
Co pokazuje kamera?
Kamery nic nie pokazują. Natomiast pokazało, że nieźle ci dojebało tego. Dobra, weź, wracaj, kurde, bo ci zaraz psycha siądzie.
Pójdę na górę.
A może lepiej nie. Donna Davis. <gasps> Jest!
Co jest?
Donna Davis, can you give us a sign?
Napisała coś?
Give us a sign.
Napisała coś?
A, są odciski palców.
Odciski palców są?
Spierdalaj!
Dlaczego?
Spierdalaj!
O co ci chodzi?
Uciekaj!
Dlaczego?
Uciekaj!
Mam krucyfiks.
Ona tutaj jest. Tutaj jest, tutaj jest. Tutaj jest, ona, ona była przy mnie.
Skąd wiesz?
Stój i mów Donna, Donna, mów do niej, Donna Davis.
Donna Davis!
Nie, stój tam, gdzie jest ten, gdzie jest ta książka, tu. Gdzie jest ta książka i ten. Mów Donna Davis i
Donna Davis!
Ona jest, ona jest przy mnie. Dobra, idzie do ciebie, idzie do ciebie, idzie do ciebie.
Skąd wiesz?
Wiem, że idzie do ciebie.
Donna Davis!
I chroń się krucyfiksem. Chroń się krucyfiksem. Ona będzie szła od mojej strony. Ja już słyszałem, jak ona mówiła do mnie eee, coś, coś takiego. Już uaktywnia się, uaktywnia, stój. Ale nie schodź, no miałeś stać przy książce. Poziom piąty. Szósty.
Ona rzuca rzeczami.
Szósty.
Musisz mi pomóc, chodź tu.
Czemu?
Krucyfiks mi wyjebała z łapy.
Jak to?
No wyjebała mi krucyfiks z łapy, no mówię ci, no. Nie mogę go podnieść, rzuca rzeczami.
Jak to? Wyrzuciła ci krucyfiks?
Tak, no zobacz, jest tu, nie mogę go podnieść, o, już mogę.
Dobra, no to kontynuuj. Stój przy tej książce. Dobra, znowu się odpala. trzydzieści pięć procent, masz psychy, trzydzieści cztery procent. Ja już wiem, że to jest Banshee, czyli łowca. Piątka. O, dziesiątka!
Tak.
Uciekaj!
Widzę ją!
Widzisz?
Tak, wi- widziałem ją.
Uciekaj.
Nie mogę drzwi otworzyć!
Nie możesz?
Idzie po mnie!
Gdzie?
Ma mnie! Umarłem. Nawet krucyfiks nie pomógł.
To muszę chyba go podnieść, nie? Mogę go podnieść?
No możesz.
Nie. A gdzie jest krucyfiks?
Yy, no około mnie leży.
A tutaj jest! Chrzanić statyw, jedziemy do domu.
Chciałem zobaczyć to, co za Banshee była.
Dostaliśmy za zdjęcia piętnaście dolarów, za dowód kości dziesięć, cel dziesięć i można kupić, można kupić drugi krucyfiks, nie?
Sporo. Dobra ludzie, to by było na tyle w tym odcinku, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie jak chcecie więcej odcinków, to za dziesięć tysięcy łapek w górę wybieramy się za Moską do Sofiówki w Otwocku, oczywiście w dzień, <laughs> bo na noc nie mamy psychy, ale jak wbijecie sto tysięcy łapek w górę, to wybierzemy się w nocy i przesiedzimy tam co najmniej pięć godzin.
W nocy. W nocy.
Także macie za zadanie, tak? Podejmiemy się tego, tak? Jesteśmy tak bardzo zjebani i weźmiemy ze sobą pieluchy. Także trzymajcie się i na razicho.
Nie, no w nocy idziemy.
Wake up alone, you find.